W tej lekcji pokażę, jak zrobić prostą funkcję w języku C++. W naszym przykładowym kodzie na razie właściwie nic nie ma. Mamy tylko wyświetlony komunikat przykłady funkcji w C++. No i teraz tak, zrobimy sobie funkcję, która po prostu doda dwie liczby. Nazwiemy ją sobie suma. Przypominam, że funkcję tworzymy powyżej programu głównego czy funkcji głównej. Zrobimy sobie tutaj więcej prostych linijek. Nasza funkcja będzie zwracać wartość. Będzie to wartość całkowita. Teraz wpisuję nazwę tej funkcji i ilość argumentów. Te argumenty oczywiście muszę określić też jako zmienne, czyli muszą mieć swój typ. Zrobimy sobie dwa argumenty typu int. Nazwiemy te liczby a i b, czy te zmienne a i b. No i teraz robię ciało funkcji, czyli muszę otworzyć klamrę. Tak naprawdę, jeśli ta funkcja ma zwracać wartość, to od razu sobie zrobię ostatnie polecenie w tej funkcji. Będę zwracał jakiś wynik. Prawda? Będę zwracał jakiś wynik. Oczywiście ten wynik też jest zmienną, więc ja sobie ją gdzieś tutaj w naszej funkcji zadeklaruję. Oczywiście wynik. No i ten wynik muszę policzyć, ponieważ nasza funkcja ma liczyć sumę dwóch liczb, więc po prostu policzę zwykłą instrukcją podstawienia czy przypisania w ten sposób. Tak? Czyli co ja zrobiłem? Powiedziałem, że funkcja nazywa się suma, że ona zwraca wartość typu całkowitego. Powiedziałem, że ma dwa argumenty, a i b, i te argumenty są liczbami całkowitymi, bo jest int. Zadeklarowałem sobie zmienną wynik, chociaż nie do końca bym musiał. Policzyłem, ile ten wynik jest i zwracam ten wynik jako wynik tej funkcji. No to jak z tej funkcji teraz skorzystać? <clears throat> Nazwijmy sobie to przykładem pierwszym. No, od razu tu dam ukośnika, żeby się zatroszczyć o nową linię. No więc może cóż, mogę tą funkcję wykorzystać w ten sposób, żeby wyświetlić jej wartość dla konkretnych liczb, czyli mogę wywołać tą funkcję, ona się nazywa suma, dla liczb na przykład 34 i 56. Dobrze. Funkcja zwraca wartość, więc z tą zwracaną wartością ja muszę coś zrobić. To znaczy, jeżeli w tym momencie pod zmienne a i pod zmienne b będą podstawione konkretne liczby 34 i 56, no to funkcja zwróci nam wynik pewien, no bo mamy w tej linijce siódmej return wynik.
No i z tym wynikiem coś trzeba zrobić. Wyświetlimy sobie ten wynik za pomocą polecenia, chociaż mógłbym powiedzieć, że to jest pewien obiekt, cout. No i teraz, cóż, kompiluję, uruchamiam, zobaczmy, jak to w tej chwili będzie wyglądać w konsoli. No rzeczywiście wyświetliliśmy, mamy w wyniku 90. 90 to jest dokładnie wynik tej funkcji, tak? To jest dokładnie wynik tej funkcji. Dobrze, zamykam konsolę. To teraz spróbujmy sobie przerobić. Ja sobie tu oczywiście, a to za chwilkę. Przerobimy sobie tą funkcję suma na funkcję, która nie zwraca wartości. Ja sobie tą funkcję skopiuję i wstawię sobie tutaj niżej. Może zróbmy w ten sposób, że funkcję tą pierwszą nazwiemy sobie suma 1, a tą funkcję drugą nazwiemy sobie suma 2. No tutaj muszę pamiętać, że w takim razie w linijce 20 muszę wywoływać czy wyświetlać wartość funkcji suma 1, tak? Bo na razie mówimy o funkcji zwracającej wartość. No i teraz jesteśmy w linii 10. Funkcja niezwracająca wartości ma z przodu void, tak? Takie słówko kluczowe. Dalej zostawiamy nagłówek, nazywamy tą funkcję suma 2, ma dwa argumenty. Natomiast tak naprawdę zmieni się jeszcze nam linijka 13. Nie będziemy zwracać wyniku, czyli nie możemy użyć słowa kluczowego return. Natomiast ta funkcja może coś wyświetlić. Na przykład może wyświetlić nam po prostu wynik, prawda? <clears throat> No to dobrze, spróbuję to skompilować, zobaczmy, czy nie mamy tutaj jakichś błędów. Następna rzecz, którą chciałbym, no to trzeba tą funkcję wykorzystać ją, tak? Czyli spróbujemy sobie teraz, ja sobie skopiuję linijkę z przykładem. Dobrze, zrobię tutaj taki komunikat. No i teraz w następnej linii tak naprawdę wystarczy, proszę popatrzeć, że ja wywołam tą funkcję suma 2. Suma 2 i wpiszę jakieś liczby, załóżmy 30 jako pierwszy argument i 23 jako drugi argument. Oczywiście na końcu muszę zrobić średni. Wywołana zostanie funkcja suma 2 i ta wywołana przez nas funkcja 2 jedyne co zrobi, to zwróci nam, czy wyświetli nam wynik, który sobie wcześniej policzyła. Spróbujmy sobie to skompilować i zobaczyć, czy wyniki będą poprawne. Dobra, uruchamiam. Proszę popatrzeć, mamy wynik 53. Wywołałem tą funkcję dla liczb 20, 23 i 30, więc suma tych liczb jest rzeczywiście tyle, co trzeba.
No dobrze, no to teraz spróbujmy tak zrobić, żeby te liczby, dla których sumy mam liczyć, żeby one były wprowadzane z klawiatury. To już jest lekcja o zmiennych, o wprowadzeniu z klawiatury. Zadeklaruję sobie zmienne typu int, powiedzmy ab, i każę je wczytać z klawiatury. To znaczy najpierw wyświetlę komunikat jakiś, żeby to było w miarę elegancko. Podaj A, to już znamy do znudzenia z naszych zajęć szkolnych. Oczywiście wczytam sobie to A ze standardowego wejścia, skopiuję to i zrobię to samo z B, prawda? Dobrze. No i teraz tak naprawdę zobaczcie, że jeżeli bym chciał wykorzystać moje funkcje sumujące dla liczb A i B, no to ja tutaj zamiast tych konkretnych liczb już wrzucę po prostu zmienne odpowiednie, tak? Czyli tu wpiszę AB, no i tutaj jako argumenty tej funkcji aktualne też wpiszę zmienne A i B. No to spróbujmy to uruchomić. Załóżmy, że podam A, nie wiem, 45, podaj B minus 40. No to suma tych liczb wynosi 5, no i widzicie, zarówno przykład pierwszy, jak i przykład drugi nam to pokazuje. No to może jeszcze spróbujmy zmodyfikować tak nasz program, żeby było pokazane, które liczby są dodawane. No to cóż, w przypadku przykładu pierwszego musielibyśmy zmodyfikować polecenie w linijce 25. I to też już jest powtórka, bo najpierw wyświetlę zmienną A, potem wyświetlę zmienną B, przepraszam, potem wyświetlę może znak dodawania, bo ja chcę policzyć sumy. Znak dodawania to jest oczywiście zwykły tekst, który ja sobie zrobię w cudzysłowie. Potem wyświetlę zmienną B, potem wyświetlę znak równości, też może z odstępami i na końcu wyświetlę to, co mi zwróci funkcja o nazwie suma 1 dla liczb A i B. No to może to sprawdźmy od razu. Załóżmy, że A będzie 4, a B będzie 6. No to widzimy, to jest efekt działania naszej zmiany. 4 plus 6 równa się 10. No dobrze. No to teraz zróbmy coś takiego. Jak zmusić funkcję suma 2, żeby wyświetliła coś podobnego? No właściwie możemy skorzystać z tego. Ja sobie tą linijkę skopiuję i teraz proszę popatrzeć, w funkcji suma 2 musiałbym zmodyfikować linijkę 13. Zamiast wyświetlania tego wyniku, tak naprawdę ja wyświetlę mu to samo, co poprzednio, z tą różnicą, że Na końcu nie <laughs> mogę wywołać tu funkcji suma 1, tylko tu każę mu wyświetlić zmienną wynik. Czyli tak, funkcja suma 2 jedyne co zrobi, to wyświetli to, co tu jest w tej linii. Czyli wyświetli A, B z dodawaniem w środku równa się i zmienną wynik, którą policzyłem linijkę wyżej. No to sprawdźmy, czy to będzie działać. Podaj A 8, podaj B 5. No i mamy 8 plus 5 równa się 13. Mamy pewien problem z, ja to jeszcze raz uruchomię, z wyglądem tego w momencie, gdy b będzie ujemne. Zauważcie, że jeśli a podam 7, a b podam minus 6, no to mamy takie niezbyt ładnie wyglądające tutaj równania. 7 dodać minus 6 równa się 1 i 7 dodać minus 6 równa się 1. No moglibyśmy to spróbować sobie zmienić. Zrobimy to w ten sposób, że zapytamy się, czy liczba b jest ujemna. Jeżeli jest ujemna, no to ja nie będę wyświetlał tego minusa, tak? Tego plusa, przepraszam. Minusik się wyświetli, no bo to jest liczba ujemna, plusik się nie wyświetli. No więc nic innego, jak ja bym musiał, zrobię to najpierw dla funkcji z przykładu pierwszego. Ja bym musiał tutaj zapytać się o coś, tak? Zapytam się, czy to b jest ujemne, czyli napiszę if, jeżeli b jest mniejsze od zera, no to wyświetlaj bez tego plusika, prawda? Czyli wyświetl to i wyświetl od razu b. Tak? No to sprawdźmy, czy to będzie działać. Ja to od razu uruchomię. Zrobię przypadek, gdy a jest dodatnie, na przykład 8, a b jest ujemne, na przykład minus 4. No i proszę popatrzeć, tu mamy już trochę lepiej. 8 minus 4 równa się 4. No to teraz wypadałoby tutaj jeszcze zrobić może jakiś rzeczywiście odstęp, chociaż sobie może to darujmy. Z tymi odstępami byłby problem, dlatego że minus przed liczbą już się, no nie zrobimy odstępu tam, tak? Dobrze, ale mamy równanie. No to co w przeciwnym wypadku, to znaczy ja zrobię else. W tym else dokładnie muszę zrobić to, co było, czyli skorzystam może z tej linijki, bo sobie wcześniej tego nie skopiowałem. Czyli w przeciwnym wypadku, przeciwny wypadek, przypominam, jest do tego ifa, to else jest do tego ifa, to znaczy, że przeciwny przypadek będzie wtedy, gdy b będzie większe lub równe od zera. I wtedy wyświetlamy z plusikiem. Oczywiście tu na końcu muszę też wyświetlić tą sumę.
Tak, i teraz testujemy, czyli spróbujemy zobaczyć, czy nie zepsuliśmy czegoś. Załóżmy, że a podam 8, a b podam minus 3. No to tu jest ok, 8 minus 3 równa się 5. Uruchamiam to jeszcze raz. Załóżmy, że a podam 7, a b podam 30. No i zobaczcie, tu jest plusik. Tak, żeby to ujednolicić, właściwie te odstępy mógłbym polikwidować, ale to już jest kwestia tylko usunięcia tych spacji, powiedzmy. No, jak już chcę, to tutaj też spację mogę usunąć, żeby to było w miarę jednolity wygląd. No to teraz jeszcze musielibyśmy w podobny sposób zmodyfikować funkcję drugą, czyli suma 2, żeby też wyświetlała nam poprawnie. Czyli tak naprawdę te dwie linijki też bym mógł sobie skopiować i wrzucić tutaj do funkcji drugiej. No i muszę je zmodyfikować troszeczkę. Mianowicie ona ma wyświetlać nam nie wynik działania funkcji suma 1, tylko ma wyświetlić wartość zmienną wynik, tak, za każdym razem tu na końcu. No i to jest ta różnica i to chyba będzie wszystko już chodzić. Zlikwiduję tu wszędzie odstępy, żebyśmy mieli jakby jednolity wygląd. Tu jeszcze zlikwiduję odstępy. No i teraz testujemy nasz program w dwóch przypadkach. <clears throat> Najpierw dwie liczby dodatnie. Prawda? 20 plus 30 równa się 50. Tutaj również w przypadku naszej drugiej funkcji. I teraz testujemy, gdy b jest ujemne. No to niech to będzie 23, a tu będzie minus 45. No i zobaczcie, 23 minus 45, 23 minus 45. Oczywiście przypadek, gdy a jest ujemny, nam nic nie psuje, no bo <clears throat> a się wyświetla na początku. Załóżmy minus 3, minus 4. No mamy minus 3, minus 4, minus 3, minus 4. To wszystko w tej lekcji. W kodzie, który macie, w przykładowym kodzie, który macie na stronie, jest jeszcze funkcja, która liczy pole koła. No i jest pewne zadanko. Myślę, że ten przykład plus komentarze w kodzie powinny Wam umożliwić zrobienie tego zadania. Dziękuję za uwagę.